Drugie pole startowe i ten start przegrał, ale to jest w tym momencie najmniej ważne. Pytanie, jak doszło do tej kolizji.
Tu zawodnicy z Gorzowa bardzo ładnie wyjechali, ale jak świetnie napędza się Paweł Przedpełski, który miał bardzo dużo miejsca. I teraz patrzmy na zawodnika w kasku żółtym. Co tam się stało? Oj, zahaczył ręką właśnie o... Prawą ręką zahaczył o lewą rękę Linusa Sundströma, stracił równowagę w prowadzeniu swojego motocykla i to doprowadziło do upadku, ale ten upadek wyglądał tragicznie, fatalnie wyglądał.
Tak, ta pierwsza powtórka tego nie pokazała, natomiast...
Zawodnik w żargonie żużlowym mówi się, że i teraz będzie ta najgorsza sytuacja, gdzie uderzył głową, został odcięty.
Tak, uderzenie głową.
Tak się mówi w żargonie. Nieciekawie to wygląda, miejmy nadzieję, że będzie wszystko dobrze, że to będzie tylko jakieś wstrząsienie mózgu. Naprawdę.
Mamy, zdaje się, pierwszy meldunek z parku maszyn, karetka już na torze. Halo, Kuba.
Drodzy Państwo, informacje są, widzieliśmy. Jason Doyle bardzo mocno uderzył głową, stracił przytomność, w tym momencie odzyskuje, ale nie do końca wie tak naprawdę, gdzie się znajduje. No, obrazki tutaj są bardzo przykre. Miejmy nadzieję, że za chwilę będę miał dla Państwa nieco lepsze informacje.
Tylko na takie czekamy, Kuba. Nie wyobrażamy sobie innego scenariusza. No, początek na pewno, na jaki nikt nie liczył. Jestem przekonany, że na wszystkich <laughs> częściach trybun w Gorzowie i na pewno wszyscy kibice, i jestem pewien, że także Państwo przed telewizorami trzymają kciuki za Jasona Doyle'a, za najlepszego zawodnika na świecie, który no, tak bardzo pechowo zaczyna sezon 2018. Trzymamy naprawdę, jesteśmy z nim, ale jest kolejna. Jest